Dobry wieczór. Dziś w studio przedstawiciele Polish American Actors Theater, Mariusz Kotowski, Ania Dolecki, Grzegorz Chiliński.
Bardzo mi miło.
Jesteśmy tutaj dlatego, że już za chwilę wielka premiera, pierwsze przedsięwzięcie Polish American Actors Theater, sztuka Gabrieli Zapolskiej Ich Czworo. Mariusz Kotowski, reżyser, pomysłodawca całego zamieszania. W chwili, kiedy większość teatrów w Polsce, i to renomowanych teatrów, prześciga się w wystawianiu fars, komedyjek, takich, których ludzie nie pamiętają 5 minut po wyjściu z teatru, ty zdecydowałeś się wystawić sztukę Gabrieli Zapolskiej. Oszalałeś?
Nie, ja nie myślę, że oszalałem. Znalazłem coś, co wydaje mi się, że jest perełką i należałoby to przedstawić dla publiczności. Także podjąłem tę decyzję i jestem przekonany, że publiczność ten choice, ten wybór mój doceni, bo Gabriela Zapolska jest klasyką polskiej literatury jako pisarka i myślę, że im się to spodoba. I nie wiem, czy kiedykolwiek było Ich Czworo wystawiane w Chicago, ale ponieważ może to jest pierwszy raz Ich Czworo w Chicago, to myślę, że publiczność znajdzie coś dla siebie i doceni klasykę. A Gabriela Zapolska, Ich Czworo to klasyka w dobrym stylu.
To mówią wszyscy eksperci, teatrolodzy i tak dalej, że sztuki Gabrieli Zapolskiej napisane są takim językiem, że jeśli tylko wytniemy parę archaizmów, to tak naprawdę tę sztukę można zagrać w każdej scenografii, przenieść ją w każde czasy. Czy tak było tym razem? Czy gracie ją klasycznie, czy coś zmieniliście?
To jest dokładnie to, co powiedziałaś. To jest sztuka, którą troszeczkę zaadaptowałem i to jest sztuka gotowa dzisiaj. I przeniosłem tylko czas, jest dzisiaj w Józefowie pod Warszawą i w Warszawie akcja się dzieje i myślę, że jest bardzo uniwersalna i każdy z widzów odnajdzie tam jakieś elementy swojego życia.
Zapolska powiedziała o swojej sztuce Ich Czworo, że to tragedia ludzi głupich.
Tak.
Czy łatwo było znaleźć ludzi, aktorów, którzy tych ludzi głupich zagrają?
To nie był prosty proces, ponieważ żeby zagrać osobę głupią, to trzeba być bardzo mądrym, <laughs> żeby pokazać głupotę i się nie bać tego. Niektórzy aktorzy, którzy grają takie postacie, starają się, mają problem, bo nie chcą być głupi. Natomiast aktor dobry, który jest aktorem, dla niego to nie jest problemem. Dla nas był problem znaleźć tych aktorów, ale po jakimś tam czasie, do 2 miesięcy mieliśmy obsadę i znaleźliśmy aktorów, którzy są na tyle mądrzy, żeby podjąć się zagrać głupich.
Grzegorz, i ty, i Ania, tak mnie się wydaje, że jesteście tą taką najbardziej wystawioną
Na pewno.
dokładnie dwójką, która nie jest za mądra z założenia Gabrieli Zapolskiej. Grzegorz, ty w teatrze w Chicago już trochę działasz. Czy to, co się dzieje ostatnio, to znaczy, że przeżywamy renesans teatru wśród chicagowskiej Polonii? Bo dużo się dzieje.
Dużo się dzieje. Mam nadzieję, że się będzie działo <laughs> jeszcze więcej. Ale z tym renesansem to może poczekamy właśnie, żeby to ocenić, bo to dopiero teraz tak mam nadzieję, że się zaczyna wszystko.
Jeszcze jedno pytanie. Ty grasz Fedyckiego.
Tak.
To bardzo specyficzna osoba.
Bardzo. I?
Jak łatwo jest zagrać kogoś takiego? Nie chcę mówić dokładnie, bo nie chcę też, żeby... Miałabym ochotę, żeby ludzie sięgnęli po książkę Zapolskiej, żeby zobaczyć, o co chodzi, zamiast powiedzieć im wszystko i tak dalej. Ale czy ty miałeś problem z tym, żeby zrobić z siebie to, co musisz z siebie zrobić?
To znaczy może zacznijmy tak troszeczkę od początku, bo cały czas mówimy, że tragedia ludzi głupich, a tak naprawdę to są te problemy, które nas otaczają całe życie i my znamy pewne takie problemy. Akurat Fedycki nie jest typem człowieka, który można by było odnieść do mojej osoby w życiu prywatnym, więc na tym polega trudność, żeby zagrać zupełnie innego człowieka, bo nic się nie zgadza.
No tak, ale dlatego jesteś aktorem, a nie murarzem.
No tak, tak.
Mhm.
Ale na tym polega cała ta trudność, z tym, że to jest w zasadzie, no, można powiedzieć, no każdy teatr to jest jakieś tam wyzwanie i odegranie pewnego charakteru. No tu trafiło teraz na Fedyckiego.
Dokładnie, czyli im trudniej, tym lepiej.
Więc to jest moją, im trudniej, tym lepiej, bo jest większa satysfakcja, po prostu zadowolenie z tego, co się robi i myślę, że wyjdzie to dobrze.
Na pewno zobaczymy. Na pewno zobaczymy i
No po prostu wyobraźnia moja działa, jak taki Fedycki w życiu by się zachowywał. A ponieważ mam jakieś doświadczenie takie życiowe i rozmowy z ludźmi, to gdzieś tam miałem pewną pomoc w tym, chociaż jest to charakter zupełnie inny od mojego własnego.
bardzo dobrze. Aniu, to już nie pierwsza próba teatralna twoja w Chicago. Robisz Robisz to z pasją, robisz to dlatego, że jeśli dobrze pamiętam, kiedyś chciałaś, życie potoczyło się inaczej i teraz znajdujesz czas na to, żeby robić to, co naprawdę cię, że tak powiem, kręci.
Tak.
Tak? Dzieci wyrosły, masz trochę wolnego czasu, możesz się rozwijać i możesz się samorealizować i spełniać. Co powiesz o swojej postaci?
Żona i kochanka. Zabrało mi dość dużo przemyśleń, dużo pracy nad tekstem, nad również elementami ruchu scenicznego, które są tutaj akuratnie bardzo ważne, żeby pokazać komediowość tej postaci. Przede wszystkim praca polega na tym, żeby zrozumieć, kim naprawdę ten charakter jest. Co Zapolska tutaj przedstawia. I sam tekst poddaje nam po prostu tylko pomysł, jak to zrobić. Natomiast praca aktora polega na tym, żeby rozumiał to także widz. Najtrudniejszym elementem do pokazania i przełamanie takiej bariery właśnie, gdzie wszyscy się boją, aktorzy, bo wszyscy chcą być bardzo inteligentni i grać tylko takie role, to jest pokazanie takie otwarcie takiej słodkiej idiotki, która po prostu nie liczy się naprawdę z tym, co się stanie. No i może sceny erotyczne, <laughs> odważne.
Ojej.
<laughs> Nie, żartujemy. Będzie wszystko bardzo przyzwoicie, niemniej jednak troszeczkę pikanterii też zaproponujemy widzowi.
Organizacja takiego przedstawienia, sztuka gracie 3 dni, to jest ogromna praca i to jest ogromny wysiłek, powiedziałabym, całego zespołu. Na kogo zwaliłeś, Mariusz, najwięcej tej pracy? Bo twórczą, rozumiem, wykonujesz ty, ale jest jeszcze cała kwestia organizacyjna.
Mamy kierownika produkcji, którym jest Katarzyna Sowacki. Także dużo rzeczy ona bierze i zajmuje się tym jako kierownik produkcji i to pozwala mi się organizować w inny sposób. Natomiast myślę, że ten proces był bardzo twórczym procesem i w tym procesie poznałem dużo osób, które na przyszłość bym chciał widzieć w swoich produkcjach. Nie było to proste, ponieważ dla mnie jest to pierwsza produkcja i pierwsze zderzenie z mentalnością osób, które tu są i pracują też nie ze mną, ale robią inne przedstawienia. I to jest inna mentalność niż ta, którą miałem w Nowym Jorku, czy w Los Angeles, czy nawet w Austin, Texas. Także to mi trochę zajęło czasu, żeby zrozumieć, jak oni myślą, Bo oni myślą inaczej, a że jestem tutaj, to ja muszę rozumieć ich myślenie, żeby też funkcjonować tutaj na rynku. To było trochę takie zagadkowe dla mnie, bo wiedziałem, że dzieci działy się rzeczy, które nie powinny się dziać, a się działy i nie rozumiałem dlaczego. W tej chwili rozumiem to. Jest bardzo proste.
Czy to znaczy, że suma tych doświadczeń znajdzie swoje odzwierciedlenie w jakiejś następnej, innej produkcji?
Myślę, że to tak. Ja pracuję nad sitcom, telewizyjnym sitcom i to mi pomaga.
To mówisz, że to, co się dzieje wśród Polonii chicagowskiej, prosi się o serial telewizyjny.
Ja myślę, że wykreowałem kilka charakterów bardzo interesujących i myślą w te, niekoniecznie 100% osób myśli tak, ale są te charaktery bliskie na pewno będą polskiemu środowisku. To jest interesujące, powstało sitcom z tego wszystkiego i zajęło to mi naprawdę 3 tygodnie, kilka nocy i napisałem pierwszy pilot. 45 stron do sitcom. I jest naprawdę fajny, podoba się osobom, które czytają i producentowi.
Okej. Zanim to wróćmy na chwilę jeszcze do Zapolskiej. Przedstawienie odbędzie się w weekend Memorial Day Weekend, tak?
Tak, tak.
Dokładnie, 20.
4, 5 i 6 i będziemy mieli premierę w piątek. Później jest w sobotę będziemy mieli i w niedzielę. Także będą 3 razy i to jest na deskach Teatru Chopina, co było...
Miejsce, które zna cała Polonia, łatwo jest dojechać, zaparkować i tak dalej.
Tak. Tak. Ja myślałem, że to jest bardzo ważne dla teatru Polish American Actors Theater, żeby pierwsze przedstawienie było w miejscu w jakimś sposób związane z historią Polski. Także nie sam ten budynek, tylko to jest Chopin Theater i Polish American Actors Theater ma otwarcie w 2019 roku w takim miejscu z Gabrielą Zapolską, która jest klasyką polskiej literatury. Także myślę, że to wszystko będzie miało znaczenie, jak ktoś będzie to studiował za 20 lat. Dzisiaj to jest tylko chwila, a prawdopodobnie w inne przedstawienia będziemy robić w innych miejscach. Natomiast to jest ważny element. To był dla mnie ważny element, ponieważ jest bliski dla Polaków.
Grzegorz, ty z wykształcenia jesteś muzykiem.
Z wykształcenia to może ja nie mam nic wspólnego z artyzmem.
Okej.
<laughs> Także bardziej z zamiłowania.
Czyli w twoim przypadku aktorem się jest, czy aktorem się bywa?
Muszę powiedzieć, że to było takie jakieś moje przypadkowe odkrycie zupełnie, związane też i z muzyką. Generalnie zawsze krępowałem się występowania na scenie, takie było moje życie wcześniej, a później coś się wydarzyło po prostu muzycznie, że no polubiłem <laughs> tę stronę akurat występów. No i zdarzyło się dalej, że po prostu gram w teatrach.
Dobrze, to co ci daje występ na scenie teatralnej? Bo wszyscy wszystko robimy dla czegoś.
No jest przede wszystkim
Nie robicie tego dla pieniędzy, więc co ty z tego masz tak naprawdę?
ja mam z tego ogromną satysfakcję i przyjemność, że robię coś nietuzinkowego, tak jak w moim przypadku, a poza tym no, taki mam charakter jakiś twórczy i realizuje się po prostu, moja dusza się realizuje w teatrze. To ciężko nawet tak stwierdzić, bo uwielbiam muzykę, uwielbiam coś tam komponować, grać i tak dalej, śpiewanie, ale występy są też elementem właśnie no, takiej tej sztuki, ogólnie powiedzianej. Ja chłonę wszystko w tej chwili. Nie wiem, jak byłem młody, to absolutnie byłem całkowicie technicznym osobnikiem, także mam takie wykształcenie, a odkrycie humanistyczne i artystyczne to dopiero wyniknęło tutaj, jak przyjechałem do Stanów.
No proszę. Aniu, co byś powiedziała o jak gdyby swojej drodze na scenę? Czy to, że masz takie, a nie inne życiowe doświadczenie, że dzieci jak gdyby odchowane na dobrej drodze, tym się nie musisz martwić, że ty jesteś ustawiona życiowo. Czy dlatego masz teraz łatwiej, że jak gdyby znalazłaś w sobie siłę do tego, żeby powiedzieć tak, ja to chcę zrobić i no matter co się stanie, to ja spróbuję.
Ja znalazłam możliwość wrócenia na scenę, bo tak jak powiedziałaś, ja wyjechałam jako bardzo młoda osoba, byłam związana ze sceną krakowską, ale to się szybciutko dla mnie skończyło, ponieważ urodziło mi się dziecko. Wyjechaliśmy zaraz do Stanów i tutaj po prostu była szara rzeczywistość. To nie było tak, że można było po prostu zapomnieć o życiu, o dziecku, tylko była pasja. Ta pasja była ze mną zawsze. Ja uważam, że są ludzie, którzy są rewelacyjnymi amatorami, nigdy nie byli związani z teatrem, ale mają talent. Po prostu stają na scenie, oni są aktorami. A kiedy gram w teatrze, kiedy gram na scenie, ja zapominam absolutnie o swoim życiu. Ja nie jestem Anią, ja nie jestem panią Dolecką ze szkoły, ja jestem postacią, którą gram w sztuce. I to jest to spełnienie które daje taką niesamowitą satysfakcję, przeniesienie się zupełnie w inne sfery, inne strefy, źle powiedziałam sfery.
Mhm.
I może nie będę mówiła, że mam wielki talent, ale to zawsze za mną szło, zawsze pragnęłam być na scenie. Zaczęło się od castingu, gdzie odważnie już stanęłam do takiej poważniejszej roli i od tamtej czasu już to kontynuuję.
Mariusz, to jak się czuje ktoś, kto otwiera ludziom możliwości, drogę do realizacji własnych marzeń, kto daje im takie spełnienie?
Ja myślę, że to zajęło mi dużo czasu zrozumieć, na czym moja rola polega. Jako reżysera, jako człowieka. Wcześniej dużo czasu spędziłem robiąc inne rzeczy i pomijałem ten najważniejszy element w moim życiu. Ja mam coś w sobie, że umiem organizować coś dla innych. I w momencie, kiedy...
To nie jest zły talent, żeby mieć.
O, to jest bardzo dobre, ale to zrozumiałem, że jeśli chcę być tym reżyserem, który ja chcę być, a pominę ten element, że wszystko, co robię, to muszę zrobić i wiedzieć o tym, że zrobię, że aktorzy będą mieli recognition, że oni będą znani, to nie mogłem się zrealizować.
<laughs>
W tej chwili ja się realizuję, że budując tą platformę dla innych ludzi, oni są szczęśliwi i o to mi chodziło. Ale kiedyś w moim życiu nie umiałem zrozumieć, żeby być sam zrealizowany. Najważniejszym elementem w moim życiu był to, że nie mogłem, nie robiłem, bo ja pisałem więcej, zrobiłem film, czy tam zrobiłem parę rzeczy, ale tak jak w tej chwili rozumiem swoje życie, ten element pracy z żywym aktorem i danie mu szansy zaistnienia jest dla mnie największym zadowoleniem i spełnieniem. I ja wiem, że w ten sposób inni docenią mnie.
Tak, bo tak jak mówi jedna z moich ulubionych koleżanek, karma wraca. To znaczy, to nie jest dokładnie tak, jak ona mówi zupełnie coś innego, ale właśnie o to chodzi, że to, co dajemy, do nas wraca, więc...
A jeszcze lepiej, jak dajemy dla innych żywych ludzi.
Mhm.
I nie, że myślimy, absolutnie nie myślę w kategoriach, czy podziękuję, czy nie podziękuję, co tam będzie, to tamto. Dużo osób mi doradza, to tamto, po polsku, czy po innemu.
Mhm.
To mnie nie interesuje. Ja to robię, żeby stworzyć im platformę. A gdzie ja będę za jakiś czas, to jest w ogóle co innego. Cokolwiek, jakieś plany, ale mam satysfakcję z tego ogromną.
Świetnie. A kto jest, jeśli możemy trochę poplotkować, kto jest najbardziej, kto jest najlepszym twoim aktorem w sensie pilności uczenia się roli, z kim się najłatwiej z całej grupy pracuje?
Ja myślę, że tam jest jeden aktor. Taki, no tak pilny, na próbach tak przygotowany, wiesz.
Ty, Marcin Kowalik. Ja myślę, że on tak zaskakuje mnie czasami, że nie wiem, co zrobić, wiesz? Czasami jest taki moment w życiu, nie wiesz, co powiedzieć, speechless. Ale wiesz, później jakoś się układa. Bardzo utalentowany młody aktor. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Ale naprawdę powoduje, że muszę myśleć, bo nie wiem, co z tego będzie, ale będzie dobrze. Mówi, że będzie dobrze. Ale generalnie to myślę, że mamy bardzo duży przywilej, żeby mieć taką aktorkę jak Julita Mroczkowska, co jest znaną aktorką, jest bardzo dobrą aktorką i to jest duży zaszczyt. No, to jest ważne dla produkcji, żeby mieć aktorkę, co jest i wokół niej i to wszystko zaczyna inaczej wyglądać, bo masz aktorkę. Pani Anna jest bardzo dobrą aktorką, Grzegorz, mamy Edytę też, Łukasz i Aldonę. Także wszyscy i Nicole. Także myślę, że oni wszyscy jakoś się odnaleźli w rolach aktorów i zdali sobie sprawę, co było bardzo trudne dla nich, zdać sobie sprawę, że to jest tylko projekt, a nie coś, co ich przerośnie. Bardzo to jest interesujące, że aktorzy, jak dostają jakąś rolę, to ta rola ich przerasta w jakiś sposób, gdzie dla mnie to jest niezrozumiałe, bo to tylko kilka linijek, naucz się na pamięć, popracujemy, jest okej. A ich to przerasta. Dla nich ta rola staje się nie wiem czym, a to tylko jedna rola, no big deal. I to jest bardzo interesujące, jak aktor pracuje nad rolą, ale niektórzy, każdy pracuje inaczej. Ja myślę, że mam dużą możliwość w tej chwili, ponieważ oni są wszyscy inni. Jako ludzie i jako aktorzy, jako te charaktery, to w związku z tym ta sztuka będzie interesująca, bo każdy z nich co innego wnosi i jak się ich obserwuje prywatnie czy na scenie, to oni tworzą jakiś swój świat, stworzyli Ich czworo świat i widzimy jakiś świat, wycinek świata, interesujący, bo jest inny.
Grzegorz, jak się pracuje z własną żoną?
Bardzo dobrze, bo ona mnie zawsze wspierała, także ja w zasadzie nie mam, nic nade mną takiego nie wisi. Jest mi po prostu łatwiej, bo zdejmuje ze mnie ciężar myślenia o czymś tam więcej. Ona wszystko ogarnia po prostu za mnie.
Większość. <laughs>
<laughs> Ja tylko staram się odgrywać tę rolę. I cieszyć się tą bezkarnością, że mogę grać takie charaktery. Przecież w życiu bym nie zrobił tego.
Aniu, a ty z Edytą i z Aldoną to już nie pierwszy raz gracie razem, więc jak to było spotkać się znowu i czy to wasze doświadczenie poprzednie, dlatego jest wam łatwiej czy trudniej pracować nad tą rolą?
Zdecydowanie jest nam łatwiej, ponieważ się znamy. Znamy się, przede wszystkim mówię tutaj o samej produkcji teatralnej.
Inny poziom komfortu.
Wiemy, jak każda pracuje i czego się można spodziewać. W tej pierwszej sztuce, której razy grałyśmy, to było takie troszeczkę nieładne określenie, macałyśmy się nawzajem, bo każda z nas jest inna. Tak w życiu, jak i na scenie. Każdy z nas po prostu idzie jakimś innym schematem. Ja z reguły nie idę schematem, ja jestem bardziej odważna na scenie.
Wiemy, czego oczekiwać, co może wyjść, co może nie wyjść i teraz łatwiej nam się przez to pracuje, że się znamy.
Ja jedną rzecz, którą zauważyłem u aktorów tu, że oni strasznie dla nich ważne jest, żeby czuli się bezpiecznie. Co dla mnie jest dziwne. No bo jak aktor wchodzi, to on ma swoje poukładane w głowie i nieważne, czy będzie ta, czy ta, absolutnie nic go nie obchodzi, bo może 15 osób i jeszcze tak grają, jak na audition, żeby cię wytrącić z równowagi, a mają tak dużo na przykład aktorzy w innych miejscach koncentrację, że nie masz tego zrobić. Oni nie muszą siedzieć, oni wiedzą, kiedy jest dla nich bezpiecznie. A tu zauważyłem, że bardzo chcą być bezpieczni. Co jest inne spojrzenie.
Czyli to też jest twoja rola, zapewnić wszystkim takie środowisko do pracy, że z tego całego procesu twórczego wyjdzie dokładnie to, co chcesz, żeby wyszło.
Żeby... Tak, tak. Także to było ciekawe, że dla nich ważną, bardzo ważną rzeczą, żeby być bezpiecznym, ale następna, żeby być bezpiecznych dla nich, to oni wszystko chcą wiedzieć, a jak tworzysz proces twórczy, nie wiesz. Charakter się rozwija, później wchodzi kostium, make-up, stage, czy jakieś rekwizyty, jakieś coś innego. I to powstanie, nie można tego kontrolować, bo to przychodzi w czasie, który ma przyjść. A oni od razu chcieli wiedzieć.
No to większość z nas chce od razu wszystko, to się nie ma co dziwić.
Ale jak wszystko wiesz od początku, to to nie jest dla mnie. To nie jest proces wtedy. A jeśli jest proces i poddasz się procesowi, to niekiedy wyskakują takie rzeczy niespodziewane i możesz znaleźć w kimś coś, co nie było nawet w charakterze. A jak chcesz być bezpieczny, to nie możesz się puścić tej bezpieczeństwa i to jest duży, no inna forma. Ale myślę, że z czasem to się wszystko poukłada, bo będziemy się znali. Tak jak Ania powiedziała, dla nich jest ważne to, żeby znać. Jak się ludzie znają, to jest im łatwiej.
A efekty tej całej współpracy, znajomości i komfortu scenicznego będą Państwo mogli obejrzeć już w Memorial Day w Teatrze Chopina 24, 5 i 6 maja. Bilety
Są na stronie internetowej bilety.com, ale ja wiem, że Polacy bardzo lubią kupić bilety przed sztuką, to będą te bilety.
oraz
I są też w księgarni.
DNZ na Belmoncie.
Tak, na Belmoncie, tak, tak.
Dobrze. A co, jeśli ktoś w ostatniej chwili się zdecyduje? Numer telefonu jakiś informacyjny?
O tak, mamy numer telefonu 773 919 4180. Wszystkie informacje są tam. Też również mamy Facebook Polish American Actors Theater i mamy website Polish American Actors Theater.
Dokładnie.
Jeśli Państwo chcą się zainteresować, co my robimy, jakie plany mamy, to wszystko jest tam.
Zapraszamy serdecznie na Ich Czworo Gabrieli Zapolskiej.